Zawsze myślałem, że życie to coś w rodzaju filmu, który oglądasz z boku. Czasami podoba ci się fabuła, czasami nie, ale nigdy nie możesz zmienić jej biegu. Czuję się tak już od dawna, jakbym był tylko widzem, obserwującym, jak ktoś inny żyje moim życiem. Może to przez tę diagnozę, o której mówili lekarze, a może i nie. Mówili o tym jeszcze w dzieciństwie, kiedy byłem zbyt mały, by zrozumieć, co dokładnie mają na myśli. Ale potem dorosłem i zapomniałem o wszystkim. O diagnozie, o tabletkach, o tym, że kiedyś lekarze radzili mi regularnie przychodzić na wizyty. Komu potrzebne są te głupoty? Jestem normalnym człowiekiem. Mam pracę, rodzinę, dom. A może miałem. Wszystko zaczęło się tydzień temu. Dokładniej mówiąc, wszystko zniknęło tydzień temu. Moja żona Anna i córka Masza po prostu zniknęły. Żadnych śladów, żadnych notatek, żadnych telefonów. Pewnego ranka obudziłem się, a ich po prostu nie było. Na początku pomyślałem, że wyszły gdzieś wcześnie. Anna czasami lubiła spacerować po parku przed pracą, a Masza mogła pójść z nią. Ale kiedy do nich zadzwoniłem, telefony były wyłączone. Potem sprawdziłem samochód. Stał na miejscu. W domu nikogo nie było. Przeszukałem każdy zakątek, nawet te miejsca, do których zwykle nie zaglądali. Nic. Pomyślałem, że mogli pojechać do rodziców Anny albo do jej przyjaciółki, ale nikt ich tam nie widział. Zadzwoniłem do wszystkich, kogo tylko mogłem sobie przypomnieć, nawet do sąsiadów, ale nikt nic nie wiedział. Kiedy minęła pierwsza doba, zgłosiłem się na policję. Zadawali wiele pytań, które wydawały mi się dziwne. Czy mieliście kłótnię? Czy mogli odejść sami? Czy jesteś pewien, że to nie była ich decyzja? Odejść? Dokąd? Dlaczego? Byliśmy szczęśliwą rodziną. Przynajmniej tak myślałem. Policja rozpoczęła śledztwo, ale nic nie znalazła. Ani kamer, ani świadków, ani dowodów, po prostu pustka. Zostałem sam w tym ogromnym domu, który teraz wydaje mi się obcy. Wszędzie są ich rzeczy. Zabawki Maszy na podłodze, książki Anny na stole w sypialni, jej ulubiony kubek w kuchni. Nie mogę dotknąć tych rzeczy, nie mogę ich usunąć. Za każdym razem, gdy je widzę, pojawia się we mnie dziwne uczucie, jakbym musiał coś sobie przypomnieć. Ale co dokładnie? Nie wiem już, ile czasu minęło, odkąd zniknęli. Dni zlewają się w jedno, tworząc nieskończoną szarą plamę. Przestałem chodzić do pracy. Po co? Co miałbym tam robić? Po prostu siedzę w tym domu i czekam.
Czekam na coś lub na kogoś. Czasami słyszę kroki, lekkie, prawie niesłyszalne. Zrywam się i biegnę w kierunku dźwięku, ale tam nikogo nie ma, tylko puste pokoje i cisza. Czasami wydaje mi się, że je widzę. Anna stoi przy oknie w sypialni, a Masza bawi się na dywanie w salonie. Ale kiedy podchodzę bliżej, już ich nie ma. Wiem, że to tylko mi się wydaje, ale z jakiegoś powodu tak trudno w to uwierzyć. Zeszłej nocy obudziłem się, słysząc głos. To był głos Anny. Szeptała coś. Nie mogłem zrozumieć słów, ale brzmiał tak blisko, jakby była tuż obok. Zerwałem się z łóżka i pobiegłem za głosem. Dochodził z kuchni. Wpadłem tam, zapaliłem światło i nikogo nie zobaczyłem. Tylko zimne powietrze i zamknięte okno. Usiadłem przy stole i złapałem się za głowę. Co się ze mną dzieje? Dlaczego nie mogę ich znaleźć? Dlaczego niczego nie mogę sobie przypomnieć? Czasami mam dziwne, przerażające sny. Widzę siebie w ciemnym pokoju. Na podłodze leżą dwa sylwetki owinięte w białe prześcieradła. Chcę do nich podejść, ale nie mogę. Moje nogi jakby przyrosły do podłogi. Potem słyszę głos. Mój głos. Powtarza to samo. Wiesz, co zrobiłeś? Budzę się zlany zimnym potem, z bijącym sercem. Co to znaczy? Nic nie pamiętam, albo nie chcę pamiętać. Najpierw postanowiłem ponownie przeszukać dom. Może coś przeoczyłem, może jest jakaś wskazówka, której wcześniej nie zauważyłem. Zacząłem od strychu. Zawsze było tam dużo starych rzeczy. Pudełka ze zdjęciami, stare zabawki, książki. Przeglądałem je jedno po drugim, ale niczego nie znalazłem. Potem zszedłem do piwnicy. Zawsze było tam ciemno i wilgotno. Nie lubiłem tego miejsca, ale teraz musiałem sprawdzić każdy szczegół. Włączyłem latarkę i zacząłem przeszukiwać ściany. Wtedy zauważyłem coś dziwnego. Na jednej ze ścian były zadrapania, głębokie, długie, jakby ktoś próbował się stąd wydostać. Skąd się wzięły? Jestem pewien, że wcześniej ich tu nie było. Kucnąłem i przesunąłem palcami po zadrapaniach. Były ostre, jakby zrobione całkiem niedawno. I wtedy poczułem zapach. Słodki, mdły zapach. Znałem ten zapach. Wiedziałem, co oznacza. Serce zaczęło mi bić szybciej. Wstałem i skierowałem latarkę w róg pokoju. Leżało tam coś owiniętego w białe prześcieradło. Powoli podszedłem bliżej i uklęknąłem.
Moje ręce drżały, gdy chwyciłem za róg prześcieradła. Wtedy zobaczyłem Annę. Jej twarz była blada, oczy zamknięte. Wyglądała tak spokojnie, jakby spała. Ale wiedziałem, że to nieprawda. Obok niej leżała jeszcze jedna postać. Masza, moja mała dziewczynka. Była równie nieruchoma jak jej matka. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Jak to się stało? Kto to zrobił? Dlaczego oni tu są? I wtedy zobaczyłem w rogu młotek. Mój młotek. Były na nim plamy krwi. Patrzyłem na niego i nagle przed oczami zaczęły pojawiać się obrazy. Widziałem siebie. Byłem tutaj, w piwnicy. Trzymałem młotek w rękach. Uderzałem nim raz za razem. Ale dlaczego? Dlaczego to zrobiłem? Każdy dzień po zniknięciu Anny i Maszy stał się dla mnie prawdziwą torturą. Nie mogłem jeść, nie mogłem spać. Kawa, którą próbowałem pić, żeby nie stracić przytomności, wydawała się gorzka i bez smaku. Siedziałem przy kuchennym stole, patrząc na pustą filiżankę i wyobrażałem sobie, jak Anna przygotowuje śniadanie. Zawsze robiła to z taką lekkością, jakby to było jej powołanie. Masza siadała obok i opowiadała o swoich szkolnych przyjaciołach, o tym, jak chce zostać artystką, a ja... Ja po prostu siedziałem, słuchałem i uśmiechałem się, ale teraz kuchnia była pusta, tylko cisza i chłód. Zacząłem zauważać dziwne rzeczy. Na przykład słyszałem, jak ktoś otwiera drzwi wejściowe. Wybiegłem na korytarz, ale nikogo tam nie było. Czasami wydawało mi się, że czuję zapach perfum Anny. Zatrzymywałem się na środku pokoju, zamykałem oczy i wdychałem ten zapach, mając nadzieję, że doprowadzi mnie do niej. Ale za każdym razem, gdy otwierałem oczy, rzeczywistość wracała. Rzeczywistość, w której ich już nie ma. Noce były najstraszniejsze. Leżałem w łóżku i wpatrywałem się w sufit. Oczy Anny mnie prześladowały. Pamiętałem, jak patrzyła na mnie, kiedy się poznaliśmy. Jej spojrzenie było takie ciepłe, pełne zaufania. Wierzyła mi, a ja... ja ją zdradziłem. Zdradziłem je obie. Nie mogę sobie przypomnieć, jak do tego doszło, ale wiem, że to ja to zrobiłem. Te sny przychodzą do mnie każdej nocy. Nie są przypadkowe. To wspomnienia. Wspomnienia, które mój umysł próbuje przede mną ukryć. Zacząłem wspominać chwile z naszego życia. Nasza pierwsza randka z Anną. Spotkaliśmy się w kawiarni, gdzie pracowała jako kelnerka. Upuściła tacę, a ja pomogłem jej pozbierać naczynia. Oboje się śmialiśmy i wtedy zrozumiałem, że jest wyjątkowa. Potem nasz ślub. Masza urodziła się dwa lata później. Pamiętam, jak po raz pierwszy trzymałem ją na rękach. Była taka mała, taka delikatna.
Przysiągłem, że zawsze będę ją chronić. Obie. Anna była niesamowitą kobietą. Potrafiła uspokajać ludzi samą swoją obecnością. Jej głos, jej uśmiech, wszystko w niej było takie ciepłe i jasne. Zawsze wiedziała, jak mnie wesprzeć, gdy czułem się zagubiony. Po narodzinach Maszy stała się jeszcze silniejsza. Nauczyła mnie, jak być ojcem, chociaż nigdy nie czułem się wystarczająco dobry do tej roli. Była idealną gospodynią. W domu wszystko zawsze było na swoim miejscu, zawsze przytulnie i ciepło, zwłaszcza w kuchni. Tam pachniało wypiekami lub świeżo parzoną kawą. Anna uwielbiała gotować i często mówiła, że najlepsze rozmowy odbywają się podczas gotowania. Często siedzieliśmy razem w kuchni, gdy przygotowywała kolację i rozmawialiśmy o różnych drobiazgach. Opowiadała mi o pracy, o tym, jak bardzo chciałaby podróżować. Słuchałem jej, uśmiechałem się i kiwałem głową, myśląc, że zasługuje na wszystko, co najlepsze. Ale teraz nigdy nie będę mógł spełnić jej marzeń. Masza była wierną kopią swojej matki. Te same brązowe oczy, ten sam serdeczny uśmiech. Była pełnym energii dzieckiem, zawsze biegała po domu, zostawiając ślady radości i bałaganu. Jej śmiech wypełniał nasz dom światłem. Często myślałem, że zostanie artystką, jak marzyła. Jej rysunki wisiały na lodówce, kwiaty, drzewa, nasze portrety. Mówiła, że pewnego dnia namaluje nas wszystkich razem na dużym płótnie. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy przy kolacji, zapytała: tato, dlaczego ludzie płaczą? Nie od razu znalazłem odpowiedź. Była tak młoda, tak czysta duchem. Powiedziałem, że ludzie płaczą, bo coś ich boli, ale to nie znaczy, że ból będzie trwał wiecznie. Zastanowiła się przez chwilę, a potem powiedziała: czyli jeśli płakać, to ból szybciej minie? Skinąłem głową, a ona się uśmiechnęła. Teraz wspominam tamten wieczór za każdym razem, gdy czuję, jak oczy zaczynają piec od łez. Ale już nie potrafię płakać. Łzy zamarzły we mnie jak lód. Teraz patrzę na młotek w rogu i czuję, jak wszystko we mnie się przewraca. Wiedziałem, że to byłem ja. Pamiętałem, jak go podniosłem, jak uderzyłem, jak zadawałem ciosy raz za razem. Nie mogłem się zatrzymać. Coś we mnie wtedy pękło. Coś, czego nie potrafiłem naprawić. Pamiętam naszą ostatnią rozmowę z Anną. Siedzieliśmy przy stole, a ona mówiła, że chce na wakacje.
Tato, pojedziemy nad morze? Zapytała Masza. Obiecałem, że na pewno pojedziemy. Ale teraz to nigdy się nie stanie. Złamałem swoją obietnicę. Zabiłem je i teraz zostanę sam na zawsze. Piwnica, gdzie znalazłem ich ciała, była najbardziej ponurym miejscem w domu. Rzadko tam schodziliśmy. Anna zawsze mówiła, że tam jest zbyt wilgotno i zimno. Ale pamiętam, jak pewnego razu Masza zapytała, czy można tam zrobić kryjówkę. Chciała schować swoje zabawki, żeby nikt ich nie znalazł. Odmówiłem, mówiąc, że to niebezpieczne. Teraz myślę, że być może to był znak. Znak, że sam uczynię to miejsce swoim osobistym piekłem. Patrzę na zadrapania na ścianie i zastanawiam się, co one oznaczają. Może to były jej ostatnie próby wydostania się. Może krzyczała, wołała o pomoc. Ja, ja jej nie usłyszałem, nie potrafiłem jej ochronić. Zdradziłem ich. Teraz siedzę w piwnicy obok ich ciał. Nie mogę odejść. Nie mogę ich tutaj zostawić samych. Wiem, że zasługuję na karę. Może policja mnie znajdzie. Może sam się poddam. Ale teraz po prostu na nich patrzę i myślę o tym, jak wszystko mogło być inaczej. Gdybym tylko posłuchał lekarzy, gdybym pamiętał o swojej diagnozie, gdyby... Ale słowo gdyby niczego nie zmieni. Pamiętam, jak Anna kochała muzykę. Często grała na pianinie, które stało w rogu salonu. Było stare, z wytartymi klawiszami, ale dla niej stanowiło źródło radości. Mówiła, że muzyka pomaga jej zapomnieć o wszystkich problemach. Czasami, gdy wracałem z pracy, słyszałem, jak gra, a jej palce lekko ślizgały się po klawiszach, tworząc melodie, które wypełniały cały dom. Masza siedziała obok, kiwając głową w rytm muzyki. Te chwile były dla mnie najszczęśliwsze, ale teraz pianino milczy. Jego pokrywę pokrywa warstwa kurzu. Nie mogę się zmusić, by do niego podejść. Pamiętam również, jak Anna kochała kwiaty. Zawsze miała w domu świeże bukiety. Mówiła, że kwiaty to symbol życia, przypominają nam, jak ważne jest docenianie każdej chwili. W kuchni zawsze stał wazon z rumiankami, jej ulubionymi kwiatami. Teraz ten wazon jest pusty. Rumianki zwiędły. Nie mogę się zmusić, by kupić nowe. Myślę o tym, jak Anna patrzyła na mnie, kiedy wracałem do domu. Jej oczy promieniały ciepłem i czułem, że naprawdę cieszy się na mój widok. Zawsze pytała, jak minął mi dzień i uważnie słuchała, nawet jeśli opowiadałem coś banalnego.
Potrafiła dostrzec ważność w każdym moim słowie, a ja nie potrafiłem odwzajemnić jej tego samego. Masza była moją małą księżniczką. Często tak ją nazywałem, a ona śmiała się, kręcąc się po pokoju w swojej ulubionej różowej piżamie. Uwielbiała, gdy czytałem jej bajki na dobranoc. Szczególnie podobała jej się historia o smoku, który bardzo bał się ognia. Zawsze prosiła, żebym dodał coś nowego do tej bajki, a ja wymyślałem nowe przygody dla smoka. Teraz jej łóżko jest puste. Jej piżama jest starannie złożona na krześle, ale nie mogę się zmusić, by ją schować. Patrzę na zdjęcia wiszące na ścianie w salonie. Na jednym z nich jesteśmy wszyscy razem. Ja, Anna i Masza. Stoimy nad brzegiem rzeki, a słońce jest za naszymi plecami. Anna trzyma Maszę za rękę, a ja obejmuję je obie. Uśmiechamy się. Szczerze. Nie mogę uwierzyć, że to byłem ja. Ten człowiek na zdjęciu wydaje mi się obcy. Wygląda na szczęśliwego, a ja już nie pamiętam, co to znaczy być szczęśliwym. Teraz rozumiem. Zawsze byłem złamany. Po prostu tego nie zauważałem. Moja choroba, przed którą ostrzegali lekarze, nigdzie nie zniknęła. Czaiła się, czekała na swój moment i teraz mnie pochłonęła. Zabrała wszystko, co kochałem i teraz zostałem sam. Wiedziałem, że jedynym wyjściem jest odebrać sobie życie. Zawiązałem pętlę, przerzuciłem ją przez belkę, wszedłem na krzesło i powiedziałem: wybaczcie mi. Obudziłem się od jasnego światła, które raziło mnie w oczy. Gdzie jestem? Głowa pękała z bólu. Każda komórka ciała była ciężka, jakby przygnieciona kamieniami. Spróbowałem się poruszyć, ale udało mi się jedynie lekko obrócić głowę. Przede mną była ściana, obok coś piszczało, jednostajny mechaniczny dźwięk. Sala szpitalna. Jestem w szpitalu. Tato, obudziłeś się? Zamarłem. Ten głos. To niemożliwe. Powoli odwróciłem głowę i zobaczyłem ją. Maszę. Siedziała na krześle obok łóżka. Jej oczy błyszczały radością, a na twarzy gościł uśmiech. Wyciągnęła do mnie małą dłoń i dotknęła mojej. Masza, co ty tutaj robisz? Ona nic nie odpowiedziała, tylko uśmiechnęła się jeszcze szerzej. A potem usłyszałem inny głos. Ten, którego bałem się, że już nigdy więcej nie usłyszę. Nikita, jak się czujesz? Zapytała Anna, wchodząc do sali. Trzymała w rękach szklankę wody i wyglądała na zmęczoną, ale żywą. Żywą. Nie mogłem w to uwierzyć. Moje serce biło tak mocno, jakby miało zaraz wyskoczyć z piersi. To nie może być prawda. Widziałem ich ciała w piwnicy. Ja sam. Ja sam.
Co się stało? Anna podeszła bliżej i usiadła na skraju łóżka. Jej dłoń spoczęła na mojej, a ja poczułem jej ciepło. Prawdziwe ciepło. Nie zjawa, nie złudzenie. Miałeś wypadek. Wracaliśmy do domu po spacerze w parku, a jakiś kierowca złamał przepisy. Zabrali cię do szpitala. Byłeś w śpiączce przez trzy dni. Tak się o ciebie baliśmy. Patrzyłem na nią, nie mogąc uwierzyć. Wypadek. Śpiączka. Ale co w takim razie było w piwnicy? Rysy na ścianie, zapach krwi, młotek. Pamiętam to wszystko tak wyraźnie. Czy to naprawdę się wydarzyło? Zostali ze mną jeszcze chwilę, a potem wyszli, zostawiając mnie samego w sali. Leżałem, patrząc w sufit, próbując poskładać w całość wydarzenia ostatnich dni. Czy to była rzeczywistość, czy tylko mi się wydawało? Nie wiedziałem i być może nigdy się nie dowiem, ale jedna myśl nie dawała mi spokoju. Jeśli to wszystko było tylko snem, to dlaczego tak wyraźnie pamiętam każdy szczegół? Dlaczego pamiętam, jak trzymałem młotek w rękach? Dlaczego pamiętam ich twarze, ich ciała, ich krew?